Jesteśmy nauczeni, mam wrażenie, że socjalnie, ze szkoły, z wychowania, żeby ciągle działać. Gloryfikowane jest działanie, gloryfikowana jest aktywność. Jest bardzo dużo filmów motywacyjnych, które mówią walcz, wstań, działaj. I tutaj dla mnie już dawno temu pojawiło się pytanie, czy rzeczywiście tak jest, że ja mam zawsze być gotowa do działania, zawsze gotowa, żeby walczyć. Skąd pojawiło mi się to pytanie? Stąd, że kiedy miałam trudne momenty, momenty kryzysowe, zorientowałam się, że się rozkładam. To były momenty, kiedy ja się, można różne określenia na to znaleźć metaforyczne, natomiast albo były to momenty, że się rozkładałam, rozpadałam na kawałki, albo były to momenty, kiedy ja, tak jak ostatnią sytuację, jakąś taką ważną w życiu określiłam, jako zapadałam w sen zimowy, potrzebowałam pobyć sama ze sobą i potrzebowałam pobyć w odosobnieniu. Zupełnie coś przeciwnego od walki. Czyli w momencie, kiedy zawala ci się życie, w momencie, kiedy dzieje się sytuacja kryzysowa, bardzo dużo bodźców z zewnątrz, bardzo dużo ludzi, filmów i książek krzycza, przynajmniej krzyczało do mnie, wstań i walcz. A wewnętrznie, intuicyjnie czułam, że to ja nie mam na to siły, nie mam na to zasobów. Próbowałam się, były nawet momenty, kiedy rzeczywiście próbowałam się zmusić. Pomyślałam, że być może, że ja po prostu mam nieodpowiednie metody, że ja nie mam wystarczająco dobrych schematów działania w takich sytuacjach trudnych. I powiem szczerze, że była to dla mnie osobiście, był to dla mnie trudny i duży temat do rozkminienia. Szukałam prawdy. Gdzie jest w tym wszystkim prawda? Na ile rzeczywiście w sytuacji trudnej, kryzysowej, to może być nawet sytuacja trudnej decyzji w Twoim życiu, ważnej decyzji w Twoim życiu. Czy zmienić pracę, czy realizować swoją pasję, która to jest moja pasja, czy zmienić miasto, czy związać się z tą osobą, czy rozstać się. To są bardzo ważne dla mnie osobiście i podejrzewam, że dla Ciebie również osobiście decyzje i wybory, które chciałbyś podjąć świadomie i mieć poczucie, że podjąłeś je rzeczywiście ze swojego wnętrza w zgodzie ze sobą. I w takim sensie one są prawdziwe i dobre. I tutaj właśnie pojawia się pytanie, na ile w takich sytuacjach trudnych potrzeba cały czas działania, chwytania się wszelkich aktywności po to, żeby wykorzystać wszelkie możliwości do rozwiązania zadania. Czy może jest właśnie miejsce na to, żeby odpuścić, położyć się, Nie wiedzieć, nie wiem, rozsypać na kawałki, totalnie rozpłynąć, bo ja miałam takie uczucie, jakbym się totalnie rozpływała, totalnie nie wiedziała, gdzie ja jestem, gdzie zaczynam się, jak gdzie kończę i o co w tym wszystkim chodzi. I teraz tak, to jest moje osobiste doświadczenie, które podziela też wielu innych, jak już wiem, bo dotarłam do tego szukając wspólnoty, wielu innych trenerów rozwoju osobistego i wiele nurtów rozwoju osobistego. Jest czas i jest miejsce, jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz, na to, żeby nie wiedzieć to po pierwsze, po drugie, żeby nie działać. W takim sensie takiej materialnej, fizycznej aktywności. Kiedy stracisz pracę na przykład, taki imperatyw umysłowy, dobre rady z zewnątrz nakazują ci, żebyś siadł, rozpisał, czego ty w tym momencie potrzebujesz, jaką pracę jesteś zdolny wykonywać, jakie ty masz kwalifikacje, zorientował się, jakie są portale, w których gazetach możesz to znaleźć, rozpisał sobie osoby, które znasz i gdzie możesz się zgłosić. Co w momencie, kiedy ty w tym momencie absolutnie nie masz na to siły. Wiem teraz to bardzo dobrze, że w momencie, kiedy nie masz na to siły, działanie jest tylko i wyłącznie przypadkowe. Nie masz w środku energii, która by kreowała coś dobrego. Ty w tym momencie potrzebujesz totalnej koncentracji na sobie, jakby nazwijmy to, jedną z opcji jest utulenia siebie, odpoczynku po czymś trudnym, co się w tobie zadziało. Być może, że restrukturyzacji schematów w twojej głowie, restrukturyzacji celów, pragnień, na nowo poskładania wizji i zasobów, które masz. Więc jak najbardziej ten moment, kiedy nie wiesz, kiedy potrzebujesz tego odpoczynku, uważam, że jest kluczowe. Nawet zabraniałabym ci takiego siłowego, takiej siłowej aktywności na siłę, żeby tylko coś robić, żeby szukać, żeby działać, żeby radzić sobie z problemem. Wiem, że to jest trudne, bo to wymaga dużo zaufania do czegokolwiek wyższego i większego, do Boga, wszechświata, kosmosu, nazywaj to jak chcesz, do siebie, żeby w tym momencie pozwolić sobie na ten czas, bo wydaje się, gdzieś tam umysł logiczny mówi, że tracisz czas, rozwiąż swój problem. Natomiast potem się okazuje, że oczywiście ty możesz w jakimś sensie rozwiązać ten problem, jakieś działania podjąć i one dadzą być może jakiś efekt. Być może znajdziesz jakąś pracę w tej trudnej sytuacji. Być może gdzieś cię zatrudnią, być może to się nawet całkiem szybko zadzieje. Natomiast energia, z której ty działasz, która zupełnie nie jest skoncentrowana i która zupełnie nie jest zdolna w tym momencie kreować rzeczy wielkie w zgodzie ze sobą i z twoim sercem, niestety nie poprowadzi cię w to miejsce, które jest dla ciebie.
I bardzo możliwe, że znajdziesz się na przykład w przypadkowej pracy i nie będziesz zadowolony z niej i poczujesz w krótkim czasie, jeżeli masz kontakt ze swoim wnętrzem, że wcale nie rozwiązałeś swojego problemu. W związku z czym chciałabym zachęcić do tego, żeby, to już jest jakby drugi gruby temat i szeroki obszar, żeby postarać się o znalezienie zaufania i spokoju wewnętrznego, o czym będziemy mówić na kursie więcej, tak, żebyś mógł działać wtedy, kiedy rzeczywiście w tobie jest intencja pozytywna, intencja do działania w zgodzie ze sobą, intencja, która może kreować rzeczy właściwe w twoim życiu, a umiał odpuścić, puścić i zaufać czemuś większemu, poddać się, przejść w ten letarg, którego potrzebujesz wtedy, kiedy nie chce ci się działać, kiedy intuicyjnie czujesz, że nie jest na to moment. Chciałabym, żebyś mógł się tego nauczyć. Wiem, ile mi to dało i wiem, że od tego zależy również to, jakie podejmujesz decyzje i czy są to decyzje właściwe. Czasami decyzje, które mają, nigdy do końca nie wiemy, jakie konsekwencje, na jak długo mają te decyzje konsekwencje. Więc bardzo ważne jest, żebyś nauczył się, czy nauczyła się rzeczywiście rozróżniać, kiedy jest czas na działanie, a kiedy jest czas na niedziałanie. Jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, bo tu pojawia się pytanie, co w takich sytuacjach, kiedy ja bym chciała nie działać, rozłożyć się, chciałabym móc sobie pozwolić na taką wygodę niedziałania, a tak naprawdę potrzebuję działać, ponieważ muszę mieć na przykład środki na utrzymanie, a straciłam właśnie pracę. O tym będę mówić więcej, będziemy więcej mówić na kursie dokładnie, jak to zrobić. Bo oczywiście są to sytuacje różnego kalibru, na ile ja mogę nie działać, w jakim zakresie nie działać i jak długo nie działać. Natomiast chodzi generalnie o nabranie takiej umiejętności rozróżniania, kiedy jest potrzeba działania, a kiedy nie działania. W sytuacji, która przychodzi mi do głowy, czyli sytuacji na przykład utraty pracy, też możesz to w pewnym zakresie zrobić, bo nawet jeżeli zaczniesz działać od razu, czyli w momencie, kiedy straciłeś pracę dzisiaj o 15, tak, wychodząc z pracy dostałeś wypowiedzenie, wali ci się świat, ponieważ potrzebujesz utrzymać całą rodzinę, wracasz do domu, jesteś rozchwiany i podejmujesz różne kroki, różne działania w tym stresie. Sam dobrze wiesz, że prawdopodobnie te kroki będą zupełnie chaotyczne, być może coś z nich wypali. Są lepsze sposoby, żeby te kroki nie były chaotyczne. Potrzeba właśnie tej umiejętności, pewnego bardzo rozsądnego, bardzo mądrego z wglądem w siebie i z zaufaniem niedziałania.